Dzień dobry, dzisiaj pijaństwo Ignacego Krasickiego i y, teoria na temat tego, czym jest satyra, y, a także kilka interesujących problemów, które będziemy rozwikływać w trakcie lektury. Polecam, zanim ktoś zacznie słuchać tego wykładu, żeby przeczytał sobie satyrę Pijaństwo w całości, ponieważ dzisiaj będziemy posługiwać się tylko jej fragmentami. Przejdźmy do rzeczy. Problemy, które dzisiaj nas będą gnębić, to są, <clears throat> to są takie. Jak jest opisane w satyrze staropolskie pijaństwo, czyli jakie jest takie tło historyczno-obyczajowe tego, jak się piło w osiemnastym wieku, a jest to zagadnienie barwne i atrakcyjne, oraz czy pijaństwo jest głównym tematem tej satyry, bo satyra niby zatytułowana jest właśnie w ten sposób, czyli spodziewamy się, że będziemy sobie oglądać alkoholizm osiemnastowieczny i, i wygłaszać na, i, i zobaczymy wygłaszane na temat tego alkoholizmu jakieś prawdy życiowe, czy nauki, rady, ale być może tak nie do końca jest akurat. To jednak pisze Ignacy Krasicki, król poetów, książę poetów osiemnastowiecznych, więc, więc stąd może być bardzo różnie z tym zagadnieniem. No i łączące się z tym zagadnieniem właśnie to, to trzecie takie poboczne, czy satyry mają sens dydaktyczny. Czyli czy uczą nas czegokolwiek. Skąd wzięła się nazwa satyra w ogóle? Nazwa satyra wzięła się z mitologii greckiej, gdzie tego takiego stworka, którego tutaj mamy, zwanego satyrem, określano w ten sposób właśnie i jego właściwości, które go wiążą z gatunkiem literackim zwanym satyrą, były takie, że, że był to stwór o mieszanej takiej budowie, że jest część ciała, która jest ludzka i to jest ta góra właśnie, którą tutaj widzimy. I jest taka część ciała, która jest zwierzęca, najczęściej koźla i, i stąd to takie specyficzne pomieszanie gatunków i scharakteryzuje też i satyrę, która jest gatunkiem epickim, a właściwie nawet publicystycznym, jak się nad tym zastanowimy głębiej, ale jest przedstawiona w formie czysto poetyckiej, w formie wierszowanej, rymowanej, czyli takiej zgodną ze sztuką poetycką. Natomiast satyra jako taka, jako gatunek, jest to gatunek literacki, który omawia podstawowe wady ludzkie, cechy ludzkie, atakuje te wady, żeby pokazać w jak najbardziej inteligentny sposób ich wpływ na rzeczywistość i to, w jaki sposób my sobie z tymi wadami radzimy bądź nie radzimy.
Stąd satyra jest na pewno takim gatunkiem, który można by było nazwać łagodniejszym w wyrazie od bardzo pokrewnych jej gatunków zwanych pamfletem i paszkwilem. Istota pamfletu polega na tym, że, że oskarża się konkretną osobę albo konkretną grupę społeczną o wady, które są ukrywane przed światem najczęściej. Natomiast pamflet opiera się na prawdzie, a istota paszkwilu nie, niestety nie operuje prawdą. Paszkwil jest stworzony po to, żeby kogoś oskarżyć o jakieś paskudne rzeczy, ale niekoniecznie są to rzeczy, które opierają się na logice rozsądku czy prawdzie, są to najczęściej rzeczy wymyślone. Stąd z tych trzech gatunków tak naprawdę satyra jest jeszcze najłagodniejsza, a paszkwil ma największy ciężar oskarżycielski, ciężar emocjonalny, ciężar takiego, takiej krytyki osoby, której dotyczy. No to chodźmy w końcu do naszej satyry. Skąd idziesz? Ledwo chodzę. Słabyś i jak jeszcze? Wszak wiesz, że ja się nigdy zbytecznie nie pieszczę, ale mi zbyt dokucza ból głowy okrutny. Pewnieś wczoraj był wesół, dlategoś dziś smutny. Przejdzie ból, powiedzże mi proszę, jak to było. Po smacznym mówią kąsku i wody pić miło. Oj, nie miło, mój bracie. Bogdaj z tym przysłowiem przepadł, co go wymyślił. Jak było, opowiem. Upiłem się onegdaj dla imienin żony. Nie żal mi tego było, dzień ten obchodzony musiał być uroczyście. Dobrego sąsiada nieźle czasem podpoić. Jejmość była rada, wina mieliśmy dosyć, a że dobre było, cieszyliśmy się pięknie i nieźle się piło. Trwała uczta do świtu, w południe się budzę, cięży mi głowa jak ołów, krztuszę się i nudzę. I cóż my widzimy już chociażby na podstawie tego fragmentu? Widzimy, że mamy dwóch rozmówców. Jednego, który w bardzo kiepskiej formie pojawia się właśnie przed tym swoim znajomym. Mówi, tamten go pyta, słaby się, on mówi, jak jeszcze? Jednym słowem przeżywa bardzo jakieś, jakieś dramatyczne pijaństwo, jak już możemy się domyślić, bo wiemy, czego dotyczy tematyka naszej satyry. I on zaczyna właśnie opowiadać o tym, w jaki sposób wpadł w taki charakterystyczny pijacki ciąg. Mówi, że upił się onegdaj dla imienin żony, że było super, że była taka atmosfera, że żona była rada, że uczta trwała do świtu. Za to w południe się obudził z charakterystycznymi objawami nadużycia alkoholowego i było słabo. Wtem dwóch z uczty wczorajszej kompanów przybyło. Jakże nie poczęstować, gdy kto w dom przychodzi, jak częstować, a nie pić. I to się nie godzi. Więc ja znowu do wódki wypiłem niechcący.
Ustały i nudności, ustał i ból głowy, zdrów i wesół wychodzę z moimi kompany, w tym obiad zostaliśmy już przygotowany. Siadamy. Chwali trzeźwość pan Jędrzej, my za nim, Bogdaj to wstrzemięźliwość, pijatykę da, ganim. Tymczasem butelka nietykana stoi. Pan Wojciech, co się bardzo niestrawności boi, po szynce cośmy jedli, trochę wina radzi. Kieliszek jeden, drugi zdrowiu nie zawadzi, a zwłaszcza kiedy wino wytrawione czyste. Przestaję na takowe prawdy oczywiste. I zwróćcie uwagę tutaj, jak, jak to gładko i jak powoli przechodzi się do takiego stopniowego, coraz bardziej intensywnego picia. Był um, po tej pierwszym swoim pijaństwie z okazji imienin żony dosyć sponiewierany nasz bohater, ale potem przyszli kompanii, za troszeczkę wypili wódki, potem um, okazało się, że czują się lepiej od tego. Zastosowali na sobie staropolskie przysłowie klin klinem, więc, więc od razu zrobiło im się lepiej. Um, Chwali trzeźwość pan Jędrzej następnie przy następnej uczcie, która odbyła się za chwilę, więc sobie pogadali o tym, że to dobrze być trzeźwym, bardzo dobrze być trzeźwym, ale potem jakoś tak przeszli bardzo dyskretnie do tego, żeby w końcu rozpracować buteleczkę stojącą na stole. A butelka nieznacznie jakoś się wysusza, przyszła druga. A gdy nas żarliwość porusza pełni pociech, że wszyscy przeciwnicy legli, trzeciej, czwartej i piątej aniśmy postrzegli. Poszła szósta i siódma, za nimi dziesiąta. Naówczas, gdy nas miłość ojczyzny zaprząta, pan Jędrzej, przypomniawszy żurawińskie klęski, nóż płacz nad królem Janem, król Jan był zwycięski, krzyczy Wojciech, nieprawda, a pan Jędrzej płacze. Czyli nie dość, że piją, to jeszcze dyskutują o polityce. Mariaż tych dwóch rzeczy jest zawsze zabójczy. Nie wiem, jak tam skończyli zwadę naszą wielką, ale to wiem, że i czuję, że wziął w łeb butelką. Bogdaj by w piekło przepadło obrzydłe pijaństwo, cóż w nim tylko z niezdrowie, zwady, grubijaństwo, oto profit nudności i guzy i plastry. I tak tutaj dochodzimy sobie do finału tej opowieści pana, który, który z powodu pijaństwa doznał szkody na głowie i nie tylko. I tutaj jest czas na to, żeby sobie opowiedzieć, powiedzieć, że to, co ta historia, którą tutaj przedstawia Krasicki, to nie jest jakaś historia wyjątkowa, to jest historia bardzo typowego pijaństwa, takiego imprezowego, które wydaje się być przyjemne, z którym ciężko, któremu ciężko odmówić, bo przecież przyszli nowi koledzy, bo przecież co tam się ze mną nie napijesz, bo tutaj jest ważny temat polityczny, bo tutaj się wszyscy zbierają do tego, żeby właśnie pić, więc jak tu zostawić kogoś. Mówi o tym charakterystycznym takim obyczaju, w którym picie staje się wartością. I oczywiście to jest satyra, więc możemy się spodziewać po satyrze, że ona w ten sposób, pokazując nam ustami pijaka to pijaństwo, krytykuje je właśnie, że jakby my obserwujemy to pijaństwo z boku i sobie myślimy, o mój Boże, jaki zapijaczony typ. Nie, żebyśmy nigdy sami nie mieli tacy być, ale tymczasem jesteśmy, stoimy na, na, na takim kamieniu cnoty wszelakiej i myślimy sobie, no nie, no, nie można się tak zachowywać. Ale pamiętajmy, że w imieniu nas, krytyków rzeczywistości, wystąpi jeszcze drugi bohater. I oto on.
Dobrze mówisz, podłej to zabawa hałastry, brzydzi się nim człowiek prawy jako rzeczą sprosną, z tego zwady obmowy nieprzystojne rosną, pamięć się przez nie traci, rozumu użycie, zdrowie się nadweręża i ukraca życie. Patrz na człowieka, którego ujęłam od strunku, człowiekiem jest z pozoru, lecz zwierząt gatunku godzien się mieścić. Kiedy rozsądek zaleje i w kontrnaturze postać bydlęcą przywdzieje. Patrz, jakie swej trzeźwości odnoszą pożytki, zdrowie czerstwe, myśl u nich wesoła i wolna, moc i raźność niezwykła i do pracy zdolna. Ptaszku. Majętność w dobrym stanie, gospodarstwo żądne, dostatek na wydatki potrzebne, rozsądne. Te są wstrzemięźliwości zaszczyty, pobudki, te są. Bądź zdrów. Gdzież idziesz, napiję się wódki. I teraz popatrzmy sobie na to, w jaki sposób ten człowiek drugi udziela rad. On udziela rad tak, że ja myślę sobie, że chyba nikt z nas tych rad chciałby, nie chciałby słuchać. Stanął on na stanowisku takiej cnoty, cnoty dramatycznie, dramatycznej, nietkniętej, człowieka kaznodziei, który po prostu wie, jak to jest poprawnie nie być pijakiem i stąd wygłasza gładkie, okrągłe, retoryczne zdania, które mogłyby mieć taki wymiar, nie wiem, kazania kościelnego. Nie są one przyjemne. Widać po nich jakieś takie poczucie wyższości człowieka. Trochę takie porady, które są sztuczne, które są przepisane z jakichś takich ksiąg, w których ktoś wymyślił gładkim słowem poradę, jak to żyć, żeby było nam lepiej. Stąd mamy takie pouczenie w stylu: patrz na człowieka, którego ujęłam od strunku, człowiekiem jest z pozoru, lecz zwierząt gatunku godzien się mieścić. Nie, nie potrzebuje tego typu porad człowiek, który, który pił przez kilka dni. W zasadzie to nikt nie potrzebuje tego typu porad, to są porady, które są bezużyteczne dla każdego. Aczkolwiek, jeśli się zastanowimy nad sensem tego, to oczywiście sens jest słuszny. Trzeźwość jest lepsza niż pijaństwo. Ale też i pamiętajmy, że Krasicki nie jest takim sobie po prostu prymitywem, który skonstruował satyrę w taki sposób, że pokazał najpierw człowieka pijanego, czyli bohatera negatywnego, a potem człowieka niepijącego, doradzającego, czyli bohatera pozytywnego. Tylko jest takim, jest w nim ta przemyślność satyryka, w której mówi, śmiać warto się zarówno z pijaka, jak i z tego kaznodziei. I teraz powstaje pytanie, dlaczego? Dlaczego napisał taką satyrę, w której śmiać się warto i z tego, który chce dobrze, i z tego, który, który zrobił źle? Bo pomyślmy sobie nad tym tak jakby trochę bardziej życiowo, tak w, w sposób taki, żeby, żeby nam się przypomniało, czy przypomniały takie momenty, w których kiedy zrobiliśmy coś źle i ktoś nam powiedział, jak powinno być dobrze, czy my w tym momencie posłuchaliśmy tego człowieka.
Daję wam tak pół minuty na zastanowienie się. Kiedy posłuchaliście czyjejś dobrej rady? Takiej rady, która leżała wam kamieniem na żołądku, nie chcieliście tej rady, on i tak jej udzielił. I co dalej? No właśnie i dalej, dalej chyba jednak statystycznie w społeczeństwie wygląda to tak, że my się tych rad po prostu nie słuchamy, że te rady są bezużyteczne. Że nie dość, że pijaństwo jest dramatem, to jeszcze tego typu doradzanie jest dramatem. Że jest pijaństwo znacznie poważniejszą rzeczą niż się sądzi, że tak naprawdę satyra, która ma wydźwięk komiczny, jest też w swoim wyrazie tragiczna bardzo, bo, bo nie da się wyleczyć człowieka od tak po prostu z picia alkoholu. I o tym wie każdy, kto ma w rodzinie alkoholika. Alkoholizm jest poważną chorobą. Nie jest, nie jest to jakiś taki stan, w którym odstaw będzie ci lepiej. To tak jak, podobnie jak, jak teraz ostatnio modna porada dla ludzi ogarniętych depresją jest taka, że weź się w garść i pobiegaj i będzie ci lepiej. Dosłownie ta sama porada, jak ta, którą, której tutaj udzielił właśnie drugi bohater naszemu pijakowi. Nie ma ta porada sensu. Nie ma sensu terapeutycznego. Jakby nie da się zrobić z czegoś, z czyjegoś życia coś lepszego, tylko dlatego, że się powie zrób inaczej, będzie lepiej. I to jest coś, co Krasicki już wie, bo Krasicki obserwuje po prostu gargantuiczne, olbrzymie pijaństwo osiemnastowieczne, pijaństwo, w których, które nie zna miary, w, których, w którym celuje cała polska szlachta. Pijaństwo, które przekracza rozmiary czegoś, co, co kiedykolwiek widzieliśmy, więc to nie jest tak, że on jest jakimś nowicjuszem w alkoholizmie. Może nie ma tego spojrzenia terapeuty współczesnego, psychologa współczesnego, który wie, że to jest długa ścieżka i są określone kroki na tej ścieżce, ale wie, że, że nie, nie jest tak, że ktoś przyjdzie, udzieli dobrej rady i po prostu tak już będzie. Więc smutna ta satyra nam mówi w rezultacie, mimo że, jest, że zakończenie jest dobitne i w sumie nawet zabawne, że, nie, nie, że pijaństwa nie da się po prostu wyleczyć dobrą radą. I ten, który pije, jest, jest podstawą do naszego smutku, bo widzimy, że stanowi taki obraz społeczeństwa, który, który jest społeczeństwem cierpiącym. I ten, który doradza, jest obszar, powinien być w obszarze naszego smutku również gdzieś tam ujęty, bo jest to człowiek, który swoją bezradnością, czy może raczej swoją pychą, którą, która jest dla niego jakimś sposobem na to, żeby udzielać rad innym ludziom, nie jest doradcą dobrym. I to tyle, jeśli chodzi o satyry Ignacego Krasickiego i w ogóle osiemnasty wiek. Następnym razem zobaczymy się przy okazji romantyzmu nowej epoki.